Zagłębiłem się już, jeżeli zacząłem opowiadać o tych problemach w tym momencie tego dużego YouTube'a, to i wspomnę o tym, co, że tak powiem, również stało się gorącym tematem, ale zanim muszę wam powiedzieć jedną prostą rzecz, znaczy prostą rzecz, jedną rzecz, która powiedzmy, że troszkę mnie zdenerwowała, ponieważ ten mecz, który oglądacie, nie jest zły. Jest to dobry gameplay, dobry wynik ostateczny, kilka failowych sytuacji i zgonów na wysokim killstreaku. A przed tą rundą rozegrałem na tym samym serwerze po prostu genialną rundę. Tam wynik ostateczny był to 50-2, zdobyłem wszystkie moje killstreaki na wszystkich życiach i po prostu był to gameplay piękny. Nawet w pewnym momencie podniosłem snajperkę i zacząłem niszczyć ludzi, którzy nie snajpili ze snajperki, więc naprawdę był mega, ale nie pojawił się w teatrze, czy w kinie, jak kto woli, więc można powiedzieć, że zalała mnie krew. Nawet zacząłem szukać po innych osobach, które również grały tamtą rundę ze mną, po ich kinie i u nikogo się to nie zapisało. Było to powodem tego, że na serwer jakoś dziwnym sposobem nie załadował się 3ARC Demo Client. Nieważne, trudno. Przechodzimy do tematu, w którym dzisiaj są lajki i jak to się nazywało, tak jakoś zwięźle, te takie słówka, do nich przejdziemy potem. Zaczniemy od lajków, które moim zdaniem niepotrzebnie są hejtowane. I pod każdym filmem, pod którym jest prośba, dobijmy do tylu lajków, do tylu lajków, przynajmniej z mojej strony, każdy taki film, pod którym właśnie proszę o te lajki, to musi to być czymś uzasadnione. Albo podejmuję dobry temat i jestem z niego dumny, albo gameplay jest tak mega dobry, albo miałem tak chujowy dzień, że musi mnie coś podnieść na duchu. A poza tym, to te łapki to jest takie po prostu, że tak powiem, dla mnie sprawdzenie, jak wy słuchacie, jak wam się to podoba i to jest informacja tylko dla mnie i z tego nie ma żadnej kasy, tak więc jeżeli słyszycie, że ktoś prosi o łapki, weźcie, dobijmy dzisiaj do 1000, to po prostu on chce mieć samą satysfakcję z tego, co robi i widzieć odzew ludzi, którzy to oglądają. I wszystkie jakieś tam teorie, że za ileś tam łapek jest ileś tam dolarów czy euro, to jest bzdura kompletna, słuchajcie. Za łapki nie można dostawać kasy, bo jakby to powiedzieć, jeszcze odnieść się do wczorajszego filmu z zarabianiem kasy. Pieniądze dostaje się tylko za wyświetlenia, bo tak jakby ja, mając partnerstwo, a nie mam póki co, czy jeżeli byłbym partnerem, ja wykonuję dla YouTube'a taką pracę, że zgadzam się, aby moje filmy zostały oreklamowane.
Czyli te reklamy, trafiając do was, czyli do odbiorców moich filmów domyślnie, zdobywają odbiorców również produktów, które są na reklamach. Co za tym idzie, po prostu jest za co zapłacić komuś. Natomiast łapki, zrozumcie, YouTube nie da nikomu, nikt nic nie da nikomuś, nie ma nic za darmo. A łapki, nic YouTube z tego nie ma, z tych łapek. Tak więc to tyle do wczorajszego tematu, a dzisiaj jeszcze o tych tagach, które, że tak powiem, chyba niesłusznie są troszkę ostatnio tak dziwnie omawiane, bo można powiedzieć, że nawet to się stał taki temat, nie tabu, ale coś takiego, Boże, on daje w tagach kogoś, to znaczy, że nie, do sądu można go podać. Nie, to jest, słuchajcie, wszystko gówno prawda za przeproszeniem. I ja wam muszę powiedzieć, że z mojej perspektywy w tagi można sobie wpisać wszystko, nawet komercyjne nazwy typu Samsung, czy nie wiem, po prostu jakieś firmy, bo tagi są tylko po to, aby, nie wiem, znaleźć odbiorców treści. A to, że na przykład ktoś wykorzysta mój nick, czy nick jakiegoś znanego youtubera, moim zdaniem to tylko może zaszkodzić jakiejś tam znajomości tych osób i to może... To jest jedyny chyba aspekt, który jest negatywny w tagach, że wykorzystywanie kogoś bez jego zgody może jemu zaszkodzić, chociaż z drugiej... Nie, to nie zaszkodzi na pewno, ale co do tych tagów, ja przez jakiś czas miałem Roka w tagach i tam chyba ktoś się dosapał. W tym momencie mam też tagów maksymalnie, bo 500 znaków jest do wykorzystania. I wykorzystałem wszystkie znaki i nagle tam co jakiś czas pojawiają się komentarze, ile tagów, ile tagów, jakby to było przekleństwo. Słuchajcie, ludzie, tagi są po to, żeby znaleźć ludzi do oglądania, ale to znowuż to, że wpiszę Roka na przykład w tagach, czy Roya, czy kogoś z tych znanych, wiem, że oni są w miarę wyrozumiali, więc jeżeli podam ich w tym momencie, to nie dosadzą się. Ale to, że ja wpiszę na przykład Roka czy Roya w tagach, to nie będzie zaraz, nie będę miał zaraz 100 tysięcy wyświetleń na filmach, bo mając w tagach Roka wcale nie miałem więcej niż mam teraz. Więc co za tym idzie? Tagi są naprawdę bardzo mało związane z tym i wpisując, już przykładowo wymęczmy tego Roka. Wpisując Rock Alone 2K w YouTube'a, najpierw wyskoczy nam kilka stron filmów, które są jego autorstwa. Potem może jeszcze na tej pierwszej stronie pojawią się filmy, które mają w nazwie Rocka Alona, czyli na przykład jakaś tam odpowiedź Shoguna czy kogoś innego do Rock Alone 2K. Ewentualnie tam nawet mój film był Rock Słuchaj, ale nie, tam nie było Rock Alone, czyli jedna literka różnicy już to jest kilkanaście stron na YouTubie.
I jeszcze co do tych tagów, to co ja chciałem powiedzieć? Nawet Rok daje siebie w tagach, w swoich tagach daje swój nick, więc co za tym idzie, jego filmy będą przed tymi i naprawdę ani ten film nie będzie się, przykładowy mój film na przykład, który ma w tagach Roka, wcale nie pojawi się wcześniej gdzieś na YouTubie czy w polecanych. To polecane zależą tylko od wyświetleń i od tego, co ludzie oglądają. Czyli na przykład ja oglądam dużo koda na YouTubie, to pojawi mi się jakiś tutorial z Call of Duty na przykład i na wiele kanałów tak wpadłem i to były w większości fajne kanały, więc to jest tylko właśnie związane głównie z tytułami i określeniem tematyki, bo tam uploadując film mamy tematyka, tam ludzie, blogi, gry, sport i tak dalej, animacje i właśnie dając te gry, na przykład nie wybierając niczego, to będziemy w tyle niż dodając gry, bo na pewno prędzej się pokaże ten mój z grami. Ale to chyba na tyle, mam nadzieję, że zrozumieliście kolejne przesłanie. A, jeszcze ta sprawa podawania kogoś do sądu. Wydaje mi się, że to jest kolejna bzdura, bo z drugiej strony tak. Jeżeli ktoś ma nick, załóżmy Sasuke, nie wiem, pierwszy lepszy przykład, jaki mi podszedł pod ten, to jest bardzo częsty nick, to jak można kogoś podać na przykład do sądu o wykorzystywanie tego nicku? Nie rozumiem. Kompletna bzdura moim zdaniem. Jeżeli ktoś ma jakieś fakty, nie pogłoski odnoszące się do tych tagów, dajcie znać w komentarzach, a ja wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby ocenić i skomentować, tak jak już to mówiłem. I widzimy się po raz kolejny jutro. Do widzenia.